Witajcie moi drodzy na kanale Wymiatacz, dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz.
Napiszcie, jak się podobają nowe zmiany.
Napiszcie, jak się wam podobają nowy awatar. Mój najnowszy filmik, najlepszy jest wyprawa na gaz.
Zapraszamy. Daj.
Wiecie, że dużo macie wbić do 1000 wyświetleń i też lajkujcie ten filmik, wyprawa na gaz ziemny, daję młodego osobnika.
Daj.
Dajcie suba, dajcie łapkę w górę, dajcie lajka, daję młodego osobnika, którego bardzo dobrze znacie i macie dobrze wbijać na ten filmik, ten nagranie.
Przestań już to gadać.
Proszę bardzo.
Ogólnie to zapraszam na kanał, na zakładkę społeczność. Nagramy wam film poradnikowy z OBS-a, jak wejść do kanału społeczny, do zakładki społeczność, jakby ktoś nie wiedział, nie? Dobra, zadawaj mi już te pytania.
Pytanie do osobnika młodego, wiecie, najbardziej go znacie i najbardziej go lubicie, to jest jeden z moich z ekipy, najgłówniejszy mój wierny kompan.
Pomocnik.
Tak, ogarnia mi kanał, mój kanał mi ogarnia.
Menadżer. To się nazywa menadżer.
Tak, jest oczywiście dobrze opłacany przeze mnie, tak.
Wcale nie jestem dzieckiem.
<laughs> Pytanie do młodego osobnika. Jaką średnią pan osobnik uzyskał w piątej klasie? Powyżej 3?
Na luzie powyżej 3.
3,8?
Około 4.
No to była gratulacje wielkie, tak. Mamy tu też pieska, Batmanka. Nagrywam centralnie z mojej pustelni, z mojego pokoju komputerowego, gdzie mam stanowisko komputerowe, mam bardzo taki wymiatarski sprzęcik, komputer, stacjonarny oczywiście.
Stanowisko. Daj. Daj.
Daję osobnika, on tam opowie więcej.
Dobra, jak będzie tutaj 10 łapek, to pokazujemy wam stanowisko wytamiacza.
Tak, nagramy na tablecie i wrzucamy filmik. Przed nami też kabarety będziemy nagrywać. Mamy nowy przedmiot do kabaretów. Tak.
A gdzie jest to policyjne to?
A to mam tu schowane coś. Tak, pokazałem gadżet do kabaretów młodemu osobnikowi. Tutaj jest bardzo starsza osobniczka, przyniosła wałówkę nam.
Starszy osobnik.
Tak. Już mamy ponad 2 minutki, także bardzo dobrze. Batman! Batman! To był piesek.
Ogonkiem merdy.
Nie, i właśnie,
Drugie pytanie dawaj.
panie młody osobniku, Główny członku mojej ekipy to teraz Memlarz. Co wciągasz?
Menadżerze.
Mój menadżerze osobisty, co wciągasz teraz?
Bułeczkę.
Czosnkową, tak?
Mhm.
Dobra jest?
Super.
To dobrze. Mamy już ponad 3 minutki, także bardzo dobrze. Polecam mój filmik, który jest teraz wyświetlony na mój hicior Wyprawa na gaz ziemny, gdzie dokładnie na głównej stronie kanału, gdzie dokładnie opisuję, jak się dostać na ten gaz ziemny.
Na głównej kanału.
Dziękuję, że jest tyle wyświetleń. Dawajcie łapki w górę tam i żeby tak do 1000 wyświetleń było, bardzo proszę Was. Będzie mój super hicior. Tak.
Udostępniajcie. Udostępniajcie.
Tam sobie go kopiujcie, wklejajcie.
Link.
Ja zawsze wklejam na Face'a swojego, na Twittera.
Ale link powiedz, że wkleję.
Wklejam link i tam można oglądać na moim Twitterze, na moim Facebooku, wiadomo. Dobre?
Aha.
To dobrze. O, będzie... Jeszcze będzie, 4 minuty się zaczęło.
Trzecie pytanie.
Trzecie pytanie. Czy lubisz pieska Batmanka?
Kocham.
No, to bardzo dobrze. Tak. Tak. Czy się cieszysz, że mam tyle oglądalności na tym moim hiciorze?
Tak.
To dobrze. Będzie 5 minut oczywiście nagrania, już czwarta minuta leci.
Wypad do lasku bukowego.
Tak, Lasek Bukowy jest bardzo popularny na moim kanale, daję w miarę tego młodego osobnika.
Daj! Wymiata.
<laughs>
Daj, polecam wypad do lasku bukowego, obejrzcie sobie.
Tak. Dzięki za 10 lajków na wypadzie do Lasku Bukowego i odliczanko 10, 9, 8, 7, 6, 5, papaczki, 6, koniec.
Nie! Nie!
3, 2, 1, koniec, pa.
Bupogrzebarka.